To, o czym Ci dzisiaj powiem, jest jednocześnie bardzo imponujące i trochę przerażające. <laughs> Dotyka mnie to w sposób, którego się naprawdę nie spodziewałem. Pamiętasz ten klip z Willem Smithem jedzącym spaghetti i jak wtedy wyglądały filmy generowane przez A I? Wydawało nam się, że jeszcze długa droga, zanim będziemy się mogli tak naprawdę martwić czymkolwiek w tym kierunku. A więc witaj w przyszłości, bo to też jest wideo wygenerowane przez A I. I to też nie jest prawdziwe, ani to, ani nawet to. Niesamowite, jak daleko zaszliśmy w ciągu dosłownie jednego roku. Wygląda na to, że kolejny monumentalny skok jak wyjście czatu G P T czy DALL-E jest teraz przed nami i nie ma od tego odwrotu. Możliwe, że przesadzam, ale jestem twórcą wideo i kiedy widzę, jak A I faktycznie wykonuje moją pracę, automatycznie jakoś wewnętrznie czuję zagrożenie. <laughs> Muszę jednak przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem, bo to, co widzę, jest naprawdę dobre. Kilka dni temu Sam Altman i OpenAI ogłosili nowy produkt o nazwie SORA, który może generować pełne klipy wideo o długości do jednej minuty z samego tekstu. DALL-E jest w stanie zrozumieć polecenie tekstowe i przekształcić je w fotorealistyczny lub stylizowany obraz, a SORA robi to samo, tylko na sterydach. Nie generuje już tylko jednej klatki, ale setki klatek, jednocześnie zachowując ciągłość zawartych w nich elementów. Ponieważ są to filmy, SORA musi też rozumieć takie rzeczy jak refleksy świetlne, tekstury, materiały i co najważniejsze prawa fizyki. Musi też wiedzieć, jak to wszystko współdziała ze sobą w czasie, żeby efekt końcowy miał jakiś określony sens. Przykłady przedstawione przez OpenAI są naprawdę dobre, ale zanim Ci je pokażę, chcę Cię do tego odpowiednio nastawić. Słyszałeś początek tego filmu, więc wiesz, że są to wygenerowane, a nie sfilmowane klipy, dlatego łatwo znajdziesz niedoskonałości. Ale nie każdy, kto zobaczy filmy A I w internecie, wie, że na to musi zwracać uwagę i z łatwością przeoczy artefakty będące niemal wizytówką takich treści. Dodatkowo to, co teraz zobaczysz, to najsłabsze przykłady pośród tego, co A I stworzy przez najbliższy rok lub dwa, więc będzie tylko i wyłącznie lepiej. Żaden z tych klipów nie ma dźwięku, ale jak sobie łatwo wyobrazić, stworzenie ścieżki dźwiękowej naprawdę nie jest trudne. Polecenie do tej sceny to stylowa kobieta idąca ulicą Tokio wypełnioną ciepłym światłem neonów i animowanymi znakami miejskimi. Ma na sobie czarną skórzaną kurtkę, długą czerwoną sukienkę i czarne buty. Zwróć uwagę na oświetlenie, cienie, odcienie skóry, ruchy, a nawet odbicia współgrające ze sobą, tworząc stałą całość, która zwyczajnie ma sens. Oczywiście, jeśli popatrzysz na to przez więcej niż kilka sekund, zobaczysz wiele wskazówek, jak ten facet w tle, który wydaje się ślizgać zamiast iść. Niby wszystko się zgadza, ale jednak da się wyczuć, że coś nie do końca jest tak, jak powinno być. Pomijam tu fakt, że kurtka tej pani kompletnie się zmienia po zbliżeniu. Na tym klipie niby wiele się nie dzieje, ale całość wygląda naprawdę niesamowicie. Może poza całkowicie statyczną kamerą, bez żadnej dynamiki ruchu. Wygląda to bardziej jak gra komputerowa, ale mimo to taki klip jest naprawdę całkowicie używalny jako wstawka do filmu podróżniczego. Przejrzałem wszystkie próbki na stronie OpenAI i oczywiście em, są to starannie wybrane najlepsze filmy, jakie udało im się wygenerować, ale mimo to pokazują też te mniej udane, co oczywiście się chwali, bo ważne jest, żeby rozumieć ograniczenia tego typu narzędzi. Niektóre pokazowe filmy zawierają ludzi, inne są bardziej realistyczne, ale są też takie mocno stylizowane jak animacja w stylu origami czy coś z gier komputerowych. Szczerze zadziwia mnie, jak szybko te modele się uczą, bo pamiętam, że jeszcze kilka miesięcy temu DALL-E tworzył naprawdę wysokiej jakości zdjęcia, lub raczej grafiki, bo nie wiem, czy można to nazwać zdjęciami, ale zawsze można było znaleźć jakieś pomyłki, zwłaszcza w fotorealistycznych obrazach zawierających ludzi. Zazwyczaj było to coś jak ręce lub uszy. Polecenie do wygenerowania tego wideo to młody mężczyzna czytający książkę siedzi na chmurze. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale dosłownie czuję się, jakbym był tam z nim. Owszem, jego oczy są trochę dziwne, ruch stron w książce nie do końca wygląda całkiem naturalnie. Jak widać, siedzi na chmurze, co może Cię delikatnie naprowadzić na to, że wideo nie jest prawdziwe, ale oświetlenie, skóra, realizm tekstur na koszuli i włosach są naprawdę imponujące. To, co mnie całkowicie zaskoczyło, to ten klip, który wygląda jak zwiastun filmu o przygodach kosmonauty noszącego <laughs> czerwony wełniany kask. Zbliżenia na jego twarz, tkaniny na hełmie, ziarno filmowe w każdym ujęciu i ten cały kinowy styl składają się na jeden z najbardziej przekonujących klipów wygenerowanych przez A I, jakie kiedykolwiek w życiu widziałem. Owszem, nie jest idealny, ale na pierwszy rzut oka wygląda niesamowicie. Fenomen i tak naprawdę to, co jest przerażające w A I, to fakt, że jakość tego, co tworzy, będzie tylko i wyłącznie lepsza. A co gorsza, nawet teraz, jeśli nie wiesz, że patrzysz na syntetyczne wideo i nie szukasz oznak tego, że może ono być sztuczne, Możesz dać się nabrać na coś, co potencjalnie wpłynie na Twoje życie. Wyobraź sobie taką technologię na przykład podczas wyborów. Cały temat generowania wideo z niczego jest co najmniej podejrzany z wielu powodów związanych z internetem i ludźmi, którzy tam przesiadują, ale z drugiej strony jest to idealne źródło filmów stokowych. Setki agencji reklamowych poszukuje dziwnie specyficznych klipów, których często nie da się nagrać lub jest to po prostu nieopłacalne i do tego celu wygenerowanie przez A I tych filmów jest idealnym rozwiązaniem. Popatrz na to ujęcie z drona. Szczerze mówiąc, gdybym zobaczył to gdzieś w internecie, nawet bym nie pomyślał, że coś tu może być nie tak. Myślę, że taki klip mógłby spokojnie przejść jako reklama hotelu czy biura podróży. Bardzo oczywistą, negatywną stroną takich treści jest to, że filmowiec, pilot drona i montażysta takiej reklamy stracą zlecenie, które potencjalnie mogłoby dużo kosztować i pomóc w rozwoju ich biznesów. Jednak klipy takie jak na przykład ta ściana telewizorów są niesamowicie drogie i trudne w produkcji, a użyte będą dosłownie raz czy dwa razy. W takich przypadkach A I zaoszczędzi mi ogromną ilość czasu i pieniędzy. Tym bardziej jeśli wygenerowany efekt jest tak imponujący. Kolejnym potencjalnie bardzo przydatnym sposobem użycia takiej technologii jest generowanie scen do historycznych filmów, jak ten klip, który ma przedstawiać Kalifornię podczas gorączki złota. Niby wiem, że jest wygenerowany, ale definitywnie mógłby być sceną początkową w starym westernie, oczywiście po dodaniu odpowiedniej muzyki i jakichś dźwięków otoczenia. A więc jak długo minie, zanim wszystkie reklamy i każde pojedyncze ujęcie w nich zawarte będzie całkowicie wygenerowane przez A I? Idąc o krok dalej, czy całe filmy na YouTubie będą kiedyś sztuczne? Tak naprawdę to już się dzieje, ale nie jest jeszcze popularne i ludzie tego po prostu nie chcą oglądać. Mam nadzieję, że jesteśmy jeszcze daleko od tej apokalipsy dla kreatywności twórców wideo. Na tę chwilę twory A I nadal mają wady, nie mają dźwięku i w większości przypadków są rozpoznawalne, ale z drugiej strony Will Smith jedzący makaron ma tylko rok. OpenAI na swojej stronie internetowej pokazuje niektóre wady tego narzędzia, ale jest ono nadal w fazie testów i nie jest dostępne dla użytku publicznego. Celem tych testów jest oczywiście wychwycenie przypadków takich jak ten klip ze szczeniętami wilka, które pojawiają się znikąd i przechodzą przez siebie, albo jak widać tutaj, czas zdaje się zmierzać w złym kierunku co kilka sekund. Jednak materiał, który szczerze przyprawia mnie o ciary na kręgosłupie, to definitywnie to, co za chwilę Ci pokażę, ale zanim to zrobię, spróbuj pomyśleć o nim jako o części dłuższego materiału lub o czymś, co może znajdziesz w internecie gdzieś na Facebooku czy Twitterze.
Jakaś pani świętuje swoje urodziny wraz z rodziną i zbiera się do zdmuchnięcia świeczek, prawda? Obejrzyj ten klip ponownie, ale tym razem zwróć uwagę na ręce ludzi. Jak pewnie wiesz, A I ma małe problemy właśnie z rękami i ich ruchem, co tutaj widać najlepiej. Za każdym razem, kiedy skupisz się na innych dłoniach, robi się coraz dziwniej. Ale mimo wszystko, nawet wymieniając te wady, nie mogę przestać myśleć o tym, że tak właśnie wyglądały filmy wygenerowane przez A I tylko dwanaście miesięcy temu. A więc co to wszystko oznacza dla nas dzisiaj, jak i w najbliższej przyszłości? SORA to definitywnie bardzo imponujące narzędzie, które na sto procent będzie używane do oszukiwania ludzi, ale jednocześnie będzie niezmiernie użyteczne. Aby miała rację bytu, OpenAI musi wprowadzić pewne zabezpieczenia. Na dobry początek, tak jak na przykład w DALL-E, powinno nie być możliwe generowanie prawdziwych ludzi, czy nawet podobnych twarzy do kogoś, kto rzeczywiście istnieje naprawdę. Zwłaszcza jeśli chodzi o osoby publiczne jak politycy, celebryci czy nawet youtuberzy. Raczej nieprędko będziesz w stanie stworzyć swoją własną, nową wersję Willa Smitha <laughs> jedzącego spaghetti, ale mimo to, gdyby SORA wyszła dziś lub jutro, miałaby dużą szansę zniszczenia rynku wideo stokowego i pozbawienia pracy tysięcy ludzi, którzy właśnie z tego żyją. Nadzieja w tym wszystkim jest taka, że jeśli SORA jest trenowana na wszystkich wideo, które kiedykolwiek zostały stworzone przez ludzi, to wydaje mi się, że nie może być innowacyjna w sposób, w jaki ludzie jeszcze nie byli do tej pory. Ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy tak rzeczywiście jest. Wydaje mi się, że na tym etapie nawet OpenAI nie wie jeszcze, jakie możliwości ma ich produkt. Myślę, że warto do tego tematu wrócić za rok, kiedy będziemy wspominać tę pierwszą wersję Sory i to, jak źle wyglądały te szczenięta wilka, kiedy pojawiały się znikąd i przechodziły przez siebie. Bardzo interesuje mnie Twoje zdanie na temat tego, co się dzieje w świecie A I i jak wpłynie to na nasze życie w najbliższej przyszłości. Tymczasem jednak pamiętaj, że wszystko, co robisz, ma znaczenie, a Ty jesteś wartościowy. Cześć.
Czekaj! Zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze. No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.